Tworzenie strategii marketingowej jest przez niektórych menedżerów uważane za stratę czasu i energii. Jednak kiedy firma rozpoczyna działalność, musi znać swój rynek, swoich klientów i potrzeby, które zamierza zaspokoić. Istotne jest też, aby badać swoich konkurentów i produkty, które oferują. W tym artykule opisujemy błędne przekonania na temat strategii marketingowej, które pokutują wśród przedsiębiorców. Spis treści. Błędne przekonania na temat strategii marketingowej. Często zaniedbywana strategia marketingowa powinna być starannie opracowana i wdrożona. Wciąż jednak istnieje wiele stereotypów na ten temat. Czym one są? Strategia marketingowa to strata czasu. Niektórzy przedsiębiorcy uważają, że strategia marketingowa jest kosztowna i bezużyteczna, a przede wszystkim, że jest ona nieustannie weryfikowana przez okoliczności i zmiany na rynku. Działamy w ciągłym uścisku różnych wydarzeń krajowych i międzynarodowych, jednak mimo wszystko należy je uwzględniać w planie marketingowym. Strategii unikania, napędzana strachem lub z góry przyjętymi ideami, jest daleka od trafności. Marketing trafnie określi cel i pozycjonowanie Twoich artykułów. Konieczne jest zatem opracowanie strategii marketingowej opartej na wnikliwej analizie i diagnozie. Czytaj też: Marketing produktów bankowych. Strategia jednokierunkowa. Definiowanie marki pod kątem emocjonalnym niekoniecznie jest dobrym rozwiązaniem. Konsument będzie szukał wiarygodnej i atrakcyjnej marki produktu. Jeśli za wszelką cenę będziesz starał się uczynić go przyjaznym, ryzykujesz, że nadasz mu niespójny wizerunek, co może mieć negatywny wpływ na Twoją sprzedaż. Musisz dokładnie zbadać swoją grupę docelową i jej potrzeby, które często są związane z wieloma kryteriami. Powinniśmy zadbać o zaspokojenie konkretnej potrzeby, stosując odpowiednie techniki skutecznego marketingu. Czasami w określonym czasie w roku, jak w przypadku zakupów na czas powrotu do szkoły, które są następnie rozłożone na cały rok z mniejszym zagęszczeniem. Wyobrażenie, że nie ma konkurencji. Wielu przedsiębiorców wierzy, że ich produkt jest unikalny i dlatego nie ma dla niego konkurencji. Jest to trzecie błędne przekonanie, które należy odrzucić. Nawet jeśli jest to bardzo oryginalny przedmiot, pośrednia konkurencja nadal istnieje i ważne jest, aby wziąć to pod uwagę, pozycjonując się na rynku. Opracuj ankietę na portalach społecznościowych, aby poznać potencjał swojego produktu. Trudność polega na pytaniach, ponieważ mogą one być źle zadane. Uzyskany wynik będzie zatem nieprecyzyjny i wprowadzający w błąd. Problem polega także na rozbieżności między odpowiedziami a działaniami konsumentów, którzy są ograniczeni innymi czynnikami, takimi jak na przykład ich budżet.
Jeśli naprawdę chcesz przeanalizować potencjał sprzedawanych produktów, zwróć się do wyspecjalizowanej agencji, która posiada know-how w zakresie kwestionariuszy i zapewnia analizę opartą na wszystkich kryteriach związanych z ewolucją rynków. Tylko takie dokładne badania dadzą Ci wiarygodne wyniki. Brak sondowania swojego rynku. Wielu menedżerów nie przeprowadza żadnych badań rynku, uważając je za bezużyteczny i żmudny krok. Wręcz przeciwnie, badania te są niezbędne, gdyż pomogą określić rynek docelowy i typ konsumenta zainteresowanego Twoimi produktami. Największym ryzykiem jest podążanie za bazą klientów, która nie istnieje, a w rezultacie brak jakiejkolwiek sprzedaży. Jeśli Twój produkt jest fantastyczny, ale ma ograniczoną grupę docelową, postaraj się jak najlepiej do niej dotrzeć. Wielu przedsiębiorców rozczarowało się z powodu swojej amatorszczyzny i nieodkrycia swojego targetu. Myślenie, że kampania Google AdWords jest wystarczającą strategią marketingową. Idea ta jest szeroko rozpowszechniona w biznesie. Należy się niezwłocznie pozbyć takiego przekonania. 70% internautów w ogóle nie patrzy na płatne reklamy widoczne w sieci. Wiele osób używa także oprogramowania blokującego reklamy. Kampania taka jest też bardzo droga i zdecydowanie nie jest więc wystarczającą strategią marketingową. Jeśli ją wypróbujesz, wyniki sprzedaży mogą być rozczarowujące. Zaniedbywanie znaczenia bloga. Niektóre strony firmowe są bardzo rozbudowane. Mają dużo wizualizacji i prezentują produkty, ale nie mają bloga. Ponownie jest to duży błąd, ponieważ badania pokazują, że prawie 80% konsumentów woli uzyskać informacje, czytając wpis na blogu, a nie patrząc na reklamę. Założenie bloga i jego regularne aktualizowanie jest więc rozwiązaniem, które zwiększy popularność Twojej strony i wpłynie na wielkość sprzedaży.